W tym historycznym miejscu Sejm Wielki uchwalił tu właśnie konstytucję pierwszą w Europie, drugą na świecie po amerykańskiej, nowoczesną konstytucję wolnych Polaków. Nie spodobała się ona Niemcom i Rosjanom, ta konstytucja. 220 lat temu, do dzisiaj się nie podoba.
Patriotyzm to każdy nosi w sercu. No. Każdy wie, co to jest, bo to jest tak, dlaczego trawa jest zielona? No ciężko to dobrze wyjaśnić, prawda? Natomiast, ale jest zielona i to jest tak samo, że patriotyzm ma się w sobie i to jest chyba najważniejsze. No.
Ja lubię ten kraj, w którym mieszkam. Nazywa się Polska. Mam rozmaite tradycje. Pochodzę z rodziny, która zawsze lubiła tu być, a nie wyjeżdżać gdzieś daleko i żyć gdzie indziej. No i ja troszczę się, żeby nam za dużo nie popsuto.
Patriotyzm Polski polega na szacunku wielkim dla tradycji, dla historii, dla naszych symboli narodowej, no i w tym narodowych, i w tym do Konstytucji 3 maja. Teraz dziś słyszeliśmy przemówienia oficjalne, że patriotyzm ma być nowoczesny. Nowoczesne to ma być, wie pan, nowa wersja, że pana komputera czy komórki ma być nowoczesna. A patriotyzm ma być szacunkiem, hołdem złożonym tradycji naszym poprzednikom. Dlatego tańczymy poloneza.
Ruszamy para za parą. I zmieniamy trzymanie na drugie. Wysoko ręka, drugie trzymanie. Idziemy w drugim trzymaniu para za parą. Idziemy. I kolumna środkiem. I zmieniamy trzymanie na pierwsze.
Teraz mamy w tańcach mnóstwo imprez tanecznych, telewizyjnych, gdzie się szamoczą, jakieś szaleńcze układy robią, tak zwane nowoczesne tańcowanie, wszystko w rytmach takiej sieczki anglosaskiej, wie pan. Na święta narodowe trzeba traktować tak, jak naród sobie na to zapracował, jaką ma historię, jaką ma kulturę, sięgać do tego. To jest piękna, bogata tradycja, dlatego nam przyświeca 3 maja Polonez.
Jest zespół z Ukrainy, celowo przez nas zaproszony z Lwowa, żeby właśnie podkreślić naszą więź z nimi.
Oczywiście przebicie się z takimi imprezami nie jest też takie proste, no bo wiadomo, że teraz mamy tak silną propagandę prounijną w telewizji od rana do wieczora, w telewizji polskiej o takiej imprezie pan nie usłyszy, prawda? Bo teraz jest tak, dzisiaj słyszałem, że nie ma wolności bez nowoczesności, tak pan prezydent twierdził, natomiast takie coś jak polonez, no to żadna nowoczesność, także o takim patriotyzmie związanym z polonezem to się naszym władzom dzisiaj nie śni w ogóle.
Miliony Polaków na świecie też jesteście w naszych sercach i w naszej pamięci.
Prosimy o włączanie się warszawiaków do wspólnego tańca.
Jeden ze słynniejszych polonezów to jest Pożegnanie Ojczyzny, więc to Ogińskiego, więc to aż się narzuca taka sugestia, żeby tym osobom, które musiały z Polski wyjechać, to dedykować.
I wyprowadzamy na zewnątrz swoją partnerkę. I kłaniamy się najpiękniej, jak potrafimy, w podziękowaniu za wspólny taniec.